Witajcie kochani! Dzisiaj kilka słów na temat uprawy ogórka szklarniowego. Co warto wiedzieć, aby mieć duże plony i ładne rośliny. Zapraszam na film. Przede wszystkim należy wiedzieć, że u ogórków, tak samo jak i u pomidorów, wyrastają boczne pędy pomiędzy pędem głównym a liściem. Te boczne pędy oczywiście usuwamy, jak są jeszcze malutkie. Ogórka prowadzimy na jeden pęd i na jednym sznurku. W fazie intensywnego wzrostu, czyli przez pierwsze tygodnie po wsadzeniu ogórków do ziemi w szklarni czy na polu, podlewamy gnojówką z pokrzyw dla wzrostu masy zielonej. Film o tym, jak zrobić taką gnojówkę, jest już na kanale. Podlewamy raz na tydzień w stosunku jeden do dziesięciu, czyli jeden litr gnojówki na dziesięć litrów wody. Zobaczcie, tutaj idealnie widać owoc oraz boczny pęd, który należy usunąć. Jest jeszcze mały, więc w łatwy sposób, chwytając palcami, można go wyłamać. I tak robimy z każdym bocznym pędem. Ogórki prowadzimy na jeden pęd przy jednym sznurku. Po prostu chwytamy i wyłamujemy. Roślina zadba o owoc i wypuści nowe kwiatki. Ten pęd jest już sporych rozmiarów. Pozwoliłem, aby rósł na potrzeby tego filmu. Pamiętajcie, że im mniejsze wyłamiecie, tym lepiej dla waszej rośliny i plonów, jakie uzyskacie dzięki temu zabiegowi. Tutaj mamy mały owoc i pęd boczny. Owoc zostawiam, pęd obrywam. Roślina skupi się na wyżywieniu ogórka, a nie dodatkowego pędu. I ponownie to samo. Ogórka zostawiam, a pęd boczny obrywam. Dokładnie tak samo, jak przy pomidorach pilnujemy i doglądamy rośliny, czy nie pojawiły się już na nich dodatkowe niepotrzebne pędy boczne, a gdy się pokażą, usuwamy je. Gdy rośliny będą już dosyć wysokie, przejdziemy na gnojówkę z żywokostu lekarskiego, ponieważ dostarczy ogórkom potasu niezbędnego do obfitego kwitnięcia i plonowania. Jeżeli będziecie prowadzić ogórki na kilka pędów, to plony będą słabsze, dlatego zalecam Wam, kochani, prowadzenie każdego ogórka na jeden pęd. Boczne pędy, jak tylko zaczną wychodzić, obrywamy. Bardzo ważną sprawą jest również obrywanie wyrośniętych ogórków. Mianowicie, jeżeli nasza roślina ma dwa lub trzy duże ogórki, zdecydowanie większe od pozostałych, to obrywamy je wszystkie, a nie tylko jeden czy dwa. Roślina skupia się na tych większych ogórkach, w rezultacie pozostałe rosną słabiej, dlatego jak już obrywamy, to wszystkie o tej samej lub przybliżonej masie. Wówczas kolejnych kilka zacznie rosnąć równomiernie, a wy będziecie zadowoleni. Jeżeli chcecie zapobiegać chorobom grzybowym w naturalny sposób, to można pryskać ogórki raz na tydzień nawozem z drożdży piekarskich. Film, jak go przygotować, jest już na kanale. Podsumowując, ogórki w fazie intensywnego wzrostu nawozimy gnojówką z pokrzyw. Prowadzimy na jeden pęd. Gdy będą odpowiednio wysokie, przyjmijmy wysokość półtora metra, to przechodzimy do nawożenia gnojówką z dużą zawartością potasu, na przykład z żywokostu lekarskiego.
Obrywamy boczne pędy, tak samo jak u pomidorów. Boczne pędy zwane są potocznie wilkami. Gdy roślina ma już kilka dużych owoców, a my chcemy coś zebrać na przykład na mizerię do obiadu, nie zrywamy jednego, tylko wszystkie o tej samej lub przybliżonej wielkości. Podlewamy obficie co dwa dni. Gnojówkę stosujemy zawsze jedną i raz na tydzień. Postępując w ten sposób rośliny wam się odwdzięczą smacznymi i sporymi owocami. Przypomnę jeszcze tylko, że gnojówkę stosujemy jeden do dziesięciu, czyli jeden litr gnojówki na dziesięć litrów wody. I to by było na tyle porad ode mnie, jeżeli chodzi o uprawę ogórków sałatkowych szklarniowych. Mam nadzieję, że ktoś skorzysta i będzie mieć udane plony. Jeżeli film był przydatny, to zachęcam do pozostawienia łapki w górę pod nim i do zasubskrybowania mojego kanału. Dziękuję serdecznie za uwagę i cóż, do usłyszenia ponownie. Pozdrawiam.